Drugi weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich za nami. Kacper Merk, witajcie na YouTubie Eurosportu, gdzie podsumujemy teraz to, co działo się na skoczni Ruka Tunturi. To już praktycznie koło podbiegunowe Finlandia. No i widzicie, taki bardzo fajny opad deszczu nam towarzyszył w niedzielę. W sobotę bardzo mocno wiało, było mroźno, w piątek też bardzo mocno wiało. Generalnie ten weekend Pucharu Świata to była walka z pogodą. I teraz możecie oczywiście powiedzieć, że w Ruce tak jest zawsze, ale ja się sprzeciwię temu powiedzeniu, bo w zeszłym roku czy 2 lata temu warunki były tutaj równe, były sprawiedliwe. Ostatnie odwołane konkursy w Ruce to był 2019 rok, a mamy 2024 rok, także nie ma co tak wyzłośliwiać się na tę Rukę. Ruka jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o Puchar Świata, nawet mimo tego, że czasem te wyniki wyglądają jak wyglądają. Z drugiej strony suma szczęścia i pecha na koniec sezonu na pewno wynosi 0. W ten weekend, co tu dużo mówić, w niedzielę trochę szczęścia Polacy mieli, bo Dawid Kubacki, Kamil Stoch i Paweł Wąsek z dobrymi wynikami, 10. Kubacki, 14 Stoch, 15 Wąsek. To dla dwóch pierwszych najlepsze wyniki w tym sezonie, chociaż obaj po swoich skokach mówili, że no, nie spodziewali się, że takie skoki dadzą aż tak dobry rezultat. Kamil Stoch to nawet powiedział, że myślał przez chwilę, że nie zakwalifikuje się do drugiej serii. Pytał mnie Kamil, dlaczego się tak kłaniam, bo potwierdzałem, że tam jesteście. Nie, nie jestem jeszcze Japończykiem. Kamil, tak z ręką na sercu i to nie będzie żadna uszczypliwość. Spodziewałbyś się, że po takim skoku, po którym na pewno nie byłeś mega zadowolony, będziesz miał najlepszy wynik w tym sezonie?
No ja szczerze powiem, po skoku to byłem pełen obaw, czy to wystarczy na drugą serię, ale trzeba po prostu brać to, co jest w ciemno. Czasami szczęście też trzeba przyjąć i z takim uśmiechem i z wdzięcznością, no i tyle, iść dalej, nie?
Właśnie widzę po tobie dużo uśmiechu, bardzo mnie to cieszy, nie ukrywam, dlatego to totalnie nie była uszczypliwość.
A czy no, cieszą mnie dwie rzeczy. Pierwsza to oczywiście to, że w końcu coś drgnęło, że no powiedzmy sobie szczerze, w takich bardzo loteryjnych warunkach, ale jednak. A druga rzecz to taka, że tak naprawdę wiem, co się dzieje, wiem, gdzie powinienem pracować, nad czym powinienem dokładnie pracować, no i to sobie będę teraz robił.
Chodzi cały czas o pozycję, jak rozumiem, bo ja sobie wczoraj przeglądałem te twoje skoki i wczoraj każdy z nich był zaczynany z belki inaczej, z zupełnie, zupełnie różnej pozycji.
No ale to nawet abstrahując od tego, tu chodzi o to, żeby po prostu nie... Żeby być aktywnym cały czas, nie? Tego mi brakuje, jest po prostu cały czas wycofanie i z tego po prostu idzie przerzut. No na tej skoczni tak nie wolno, no bo po prostu jak sobie nie dasz szansy zaraz na początku, no to sorry, nie?
A co do powiedzenia o swoich skokach miał Dawid Kubacki i czy jego skoki zmierzają w dobrą stronę? Spodziewałeś się po tym skoku, że to może być skok, który da tak wysoką pozycję, czy po prostu przyjmujemy to, co jest, bo trochę warunki dzisiaj też kręciły, jak zwykle tutaj zresztą?
Ja myślę, że w Ruce się można wszystkiego spodziewać. Przede wszystkim to był trochę lepszy skok technicznie.
Było przyzwoicie z warunkami, przyzwoicie trafiłem. No i to było taki okej, myślę, że taka dużo lepsza baza niż to, co pokazałem wczoraj. Na pewno wynikowo, bo jakby technicznie ten skok się aż tak bardzo nie różnił, ale było troszkę lepiej, były lepsze metry, lepsze punkty, więc myślę, że mogę być z tego dnia zadowolonym, taki mały kroczek naprzód.
Ty masz takie właśnie poczucie, że jesteś w Ruce, albo że byłeś w Ruce lepszym zawodnikiem niż byłeś w Lillehammer, że coś tam sobie jeszcze podziubałeś w tej swojej technice?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Może tego aż tak wybitnie nie widać po wynikach, ale rzeczywiście tak na czucie to jest taka subtelna różnica, ale chociażby w tym skoku dzisiaj w pierwszej serii było już czuć tą rotację, że tej prędkości w powietrzu było troszkę więcej. Oczywiście jeszcze niewystarczająco, ale no, trzeba, że tak powiem, małą łyżeczką się najadać powolutku i myślę, że taką koncepcję trzeba przyjąć, bo już poprzedni sezon nam pokazał, co się dzieje, jak się próbuje zrobić dwa kroki naprzód za wcześnie.
Kubacki w niedzielę najlepszy z Polaków. Stoch na miejscu 14 zgromadził sporo punktów, podobnie jak Dawid Kubacki. 15 w niedzielnym konkursie był Paweł Wąsek. Razem ze mną Paweł Wąsek, człowiek, który zepsuł dzisiaj ten konkurs, bo to jego nie pozwolono puścić 2, 3 razy. Ile razy tam siadałeś na belce?
Nie, dwa razy, jak mi się wydaje.
Jak było? Znaczy spodziewałeś się, że to się tak skończy, że konkurs zostanie odwołany, czy raczej się o tym nie myśli, tylko swój mental, swój fokus na przygotowanie do skoku i zobaczymy?
Ciężko stwierdzić, no bo tam u góry zawsze bardzo mocno wieje, więc nie wiedziałem, jak tu wygląda na dole, też ta trochę mgła u góry, nie było widać tych chorągiewek, jak ten wiatr wygląda, także nie do końca wiedzieliśmy, co się dzieje. Domyślaliśmy się, że wieje, no bo to ruka. <laughs> No ale cóż, no tak się wydarzyło i chyba było źle, skoro <laughs> dzisiaj zrezygnowali, a wczoraj też było bardzo źle, a jednak udało się to dociągnąć.
Skończyło się 15. miejscem. Trener tutaj parę minut temu mówił, że to był twój najlepszy skok tutaj w Ruce, tylko też nie miałeś szczęścia do warunków już w pierwszej serii.
No właśnie chciałem jeszcze powalczyć w tej drugiej serii, bo w końcu ten pierwszej serii skok był taki, który mi oddał, z którego byłem zadowolony, wiedziałem za bólą, za progiem, że w końcu ten próg wszedł, jakby zafunkcjonował, więc wydaje mi się, że złapałem w końcu tu takie fajne czucie. Chciałem jeszcze powalczyć w tej drugiej serii, no ale cóż, nie udało się. No i trudno.
Masz takie poczucie, że zrobiłeś jakiś krok albo chociaż kroczek naprzód w stosunku do tego, co było w Lillehammer, albo nie wiem, że się ustabilizowałeś?
Oj, ciężko to bardzo porównać, bo no wszystkie skoki tu były w bardzo ciężkich warunkach, w bardzo różnych warunkach, więc ciężko to porównać. Myślę, że technicznie wczoraj troszkę minimalnie gorzej te skoki wyglądały niż w Lillehammer. Dzisiaj ten z pierwszej serii myślę, że był bardzo podobny do tych dobrych skoków z Lillehammer.
No i jeszcze dwie kwestie na podsumowanie niedzieli. Poza punktami tym razem Aleksander Zniszczoł i to jest przykra sytuacja o tyle, że po czterech konkursach w tym sezonie nie mamy już ani jednego zawodnika w reprezentacji Polski, który punktowałby w każdym z tych czterech konkursów. Ruka przerwała serię Pawła Wąska w sobotę, Olka Zniszczoła w niedzielę i trzeba będzie takie serie rozpoczynać od nowa, na przykład w Wiśle. Druga kwestia to występ Kuby Wolnego tutaj w Ruce. Przyjechał w miejsce Macieja Kota, no i nie zapunktował ani w sobotę, ani w niedzielę, a w niedzielę na dodatek skończyło się to dyskwalifikacją za zbyt obszerny kombinezon, o czym opowie teraz trener Thomas Thurnbichler. Was it the right decision to cancel the competition before Paweł's jump?
Czy jury podjęło właściwą decyzję tuż przed skokiem naszego reprezentanta, odwołując drugą serię?
Yeah, it was getting really unstable. And I think it was a good decision. I think you don't have to risk anything. It's the start of the season.
Moim zdaniem to była właściwa decyzja.
So good that they make this decision.
Inna nie mogła zostać podjęta.
It's getting more and more also from the forecast.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo zawodników.
Especially it was a strange competition from the beginning of the first round. We saw a lot of jumps like 70, 80, 90 <laughs> meters. We don't like ski jumping like this.
Widzieliśmy dużo dziwnych skoków, warunki były trudne.
Yeah, it was in the beginning, it was a quite stable period.
Świetni zawodnicy skakali po 70-80 metrów.
So it was really good in the beginning, and then it was exactly from Pavel on, it started like to turn on the snow, and then Pavel and Oleg were basically without chance.
Od samego początku rzeczywiście warunki były bardzo dziwne.
Pavel did his best jump. David did a good jump, and yeah, it is like it is. I always want to see two jumps, right?
Paweł Wąsek skoczył dobrze, Kamil Stoch skoczył poprawnie. Naprawdę niezły skok wyszedł Dawidowi Kubackiemu.
A ciekawe, czy Thurnbichler trochę z zazdrością spogląda na swoich rodaków, na Austriaków, którzy podobnie jak Niemcy dzielą i rządzą w tym sezonie Pucharu Świata. Wczoraj w Ruce zwycięstwo Andreasa Wellingera. W sobotę w Ruce najlepszy był Pius Paschke. W ogóle z czterech konkursów w tym sezonie trzy wygrali reprezentanci Niemiec. Dwa razy Paschke, raz Wellinger, no i jedna wygrana Jana Hörla w zeszłą niedzielę w Lillehammer. To jest bardzo ciekawa batalia między tymi dwiema nacjami, tym bardziej, że Niemców prowadzi przecież Austriak Stefan Horngacher, nasz były trener. No i wygląda na to, że i Niemcy, i Austriacy od początku sezonu w bardzo dobrej formie. Moim zdaniem Austriacy nawet w trochę lepszej, tylko oni atakują szeroką ławą. Mają Tschofeniga, mają Hörla, mają Krafta, mają Ortnera, mają Hayböcka, mają Fettnera, a Niemcy tak najbardziej ich punktowanie opiera się na dwójce Paschke, czyli lider Pucharu Świata, i Wellinger, czyli gość, który wczoraj wygrał ósmy konkurs swój w karierze, jeżeli chodzi o Puchar Świata. No i ciekaw jestem, jak ta batalia dalej będzie wyglądała, bo przecież obie te nacje marzą o powrocie do zwycięstwa także w turnieju czterech skoczni. A jak tak zaczynasz sezon, To możesz już myśleć o tym, że za 4 tygodnie turniej czterech skoczni i wypadałoby po dwudziestu kilku latach przerwać reprezentacji Niemiec tę złą passę walki o Złotego Orła, a Austriacy czekają już 10 lat na zwycięstwo w turnieju czterech skoczni. Także będzie na pewno presja na tych dwóch narodach bardzo duża, jeżeli chodzi o turniej, ale turniej to z drugiej strony jak zwykle kwestia dopiero po świąteczna. Przed nami jeszcze 3 weekendy Pucharu Świata przed świętami. No i w ten weekend najbliższy spotykamy się w Wiśle na polskiej skoczni Wisła Malinka przebudowanej, na której można kapitalnie latać i mam nadzieję, że będą kapitalne konkursy. Właśnie piątek, kwalifikacje, sobota i niedziela, zawody indywidualne. Pokażemy to wszystko Państwu w Eurosporcie. Także proszę być z nami, proszę kibicować polskim skoczkom narciarskim.